Powiedziałeś, że umysł nie istnieje. Co istnieje? UG. To, wskazuje na siebie, jest jedynie komputerem. Pytanie. Co za różnica, czy nazywasz to komputerem, czy umysłem? UG. Jeżeli chcesz użyć tego wyrazu, dla mnie ok. Umysł to, nie chodzi o to, że podaję tu nową definicję, całokształt ludzkich doświadczeń, myśli i uczuć. Nie ma czegoś takiego jak twój umysł lub mój umysł. Nie zgłaszam zastrzeżeń. Jeśli chcesz nazywać całokształt ludzkich myśli, uczuć i doświadczeń wyrazem umysł. Ale pytanie brzmi, jak są one nam przekazywane z pokolenia na pokolenie? Czy dzieje się to za pomocą wiedzy, czy jest jakiś inny sposób, w jaki są one przekazywane z pokolenia na pokolenie? Powiedzmy na przykład przez geny. Nie mamy na nie jeszcze odpowiedzi. Dochodzimy do pojęcia pamięci. Czym jest człowiek? Człowiek jest pamięcią. Czym jest pamięć? Czy jest czymś więcej niż prostym pamiętaniem, przypominaniem sobie konkretnych rzeczy w konkretnym czasie? Na to wszystko musimy mieć więcej odpowiedzi. Jak działają neurony w mózgu? Czy one znajdują się w jednym obszarze? Pewnego dnia rozmawiałem z neurochirurgiem, bardzo młodym i bystrym facetem. Powiedział, że pamięć, czy raczej neurony zawierające pamięć, nie znajdują się w jednym obszarze. Oko, ucho, nos, wszystkie 5 organów zmysłów w twoim ciele mają różne rodzaje pamięci, ale jeszcze nie wiedzą tego na pewno. Więc musimy zdobyć więcej odpowiedzi. Tak jak ja to widzę, wszystko jest zdeterminowane genetycznie. To oznacza, że nie ma wolności działania. To nie jest to, czego nauczono nas w Indiach, w filozofii fatalistycznej. Kiedy mówisz, że nie ma wolności działania, oznacza to, że nie masz możliwości innego działania, jak za pomocą wiedzy, którą ci przekazano. W tym znaczeniu powiedziałem, że żadne działanie nie jest możliwe bez pojawienia się myśli. Każde działanie zrodzone z myśli, która należy do całokształtu wiedzy, jest mechanizmem obronnym. Broni samo siebie. Jest to samo napędzający się mechanizm. Korzystasz z niego bez przerwy. Za każdym razem, gdy doświadczasz czegokolwiek za pomocą wiedzy, wiedza się coraz bardziej umacnia i okopuje. Więc za każdym razem, gdy doświadczasz chciwości i potępiasz ją, dodajesz jej jedynie rozpędu. Nie zajmujesz się rzeczywistą chciwością, złością lub żądzą.
Jesteś jedynie zainteresowany ich wykorzystaniem. Weźmy na przykład brak pragnień. Chcesz być wolny od pragnień, ale ty nie zajmujesz się pragnieniem, tylko koncepcją, jak być wolnym od pragnień. Nie zajmujesz się tym, co tu żyje. Cokolwiek tu jest lub co się tu dzieje, nie może być fałszywe. Może ci się to nie podobać i możesz to potępiać, ponieważ nie pasuje to do twoich społecznych ram. Działania zrodzone z żądzy mogą nie mieścić się w społecznych ramach, które postrzegają pewne czyny jako społecznie akceptowalne, a inne jako antyspołeczne. Ale ty martwisz się jedynie wartościami. Zajmujesz się mocowaniem się lub walką z tym, co potępiasz. Takie działanie zostało zrodzone z kultury, społeczeństwa, norm czy innych rzeczy. Normy są fałszywe i zafałszowują ciebie. Pytanie. W jaki sposób możemy sprawić, żeby ten system, powiedzmy dla wygody, umysł, stał się bardziej efektywny? UG. Po co? Już jest efektywny. Pytanie. Chcielibyśmy być bardziej efektywni. UG. Próbując to robić, jedynie ostrzysz narzędzie. To narzędzie, myśl, jest użyteczne do osiągania niektórych wyników, które znajdują się poza polem życia. Pytanie. Czy sam umysł znajduje się poza polem życia? UG. Jest zupełnie martwy. Może zajmować się jedynie koncepcjami i myślami, które w rzeczywistości są martwe. Pytanie. Powiedzmy, że mamy dwa miasta przedzielone rzeką. Te dwa miasta muszą się porozumiewać, więc musimy zbudować most. UG. Tak. Już masz instrukcję obsługi. Pytanie. Nie, nie mamy. UG. Ty nie masz, ale ktoś inny może ci ją udostępnić. Pytanie. Załóżmy, że nikt mi jej nie daje. UG. Wtedy nie przejmuj się tym. Nie rozmawiamy o sytuacjach hipotetycznych. Kto był twórcą, jak doszedł do tej koncepcji, czy poprzez proces prób i błędów, nie zajmujmy się tym wszystkim. Potrzeba przeprawienia się na drugi brzeg z powodu tego, że jest to bogata kraina, jest pewnego rodzaju motywem, pędem do przetrwania. Ten pęd jest przedłużeniem tego mechanizmu przetrwania, który już istnieje w naturze. Nie musisz uczyć psów, kotów, świń i innych dzikich zwierząt, jak szukać pożywienia, jeść i przetrwać.
Cała nasza działalność jest przedłużeniem tego samego mechanizmu przetrwania. W tym procesie udało nam się wyostrzyć to narzędzie. Za pomocą tego narzędzia jesteśmy w stanie wytworzyć wszystko, z czego tak jesteśmy dumni. Postęp, to, tamto i owo. Możesz potrafić złożyć ten magnetofon i rozebrać go. Tego rodzaju wiedza może zostać przekazana innej osobie. Ale te problemy, których rozwiązaniem jesteśmy zainteresowani, problemy dnia codziennego, wspólne życie z kimś innym lub życie w tym świecie, są problemami życia. Za każdym razem są inne. Chcielibyśmy traktować je na równi z mechanicznymi problemami i skorzystać z tej wiedzy i doświadczenia pochodzących z problemów mechanicznych do rozwiązywania problemów życia. Wydaje się, że w ten sposób się nie udaje. Nie możemy przekazać tych doświadczeń innym. To nie pomaga. Twoje własne doświadczenia nie zawsze są ci pomocne. Mówisz sobie, na przykład, gdybym miał takie doświadczenie 10 lat temu, moje życie byłoby inne. Ale za dalszych 10 lat będziesz mówił do siebie dokładnie tę samą rzecz. Gdybym miał takie doświadczenie 10 lat temu. Ale my jesteśmy teraz, w tym punkcie. I twoje przeszłe doświadczenia nie mogą pomóc ci w rozwiązaniu twoich problemów. Uczenie się na tematy dotyczące problemów mechanicznych jest pożyteczne jedynie w tej sferze i nie jest pożyteczne w żadnej innej. W sferze życia nie uczymy się niczego. My po prostu narzucamy naszą mechaniczną wiedzę przyszłym pokoleniom i niszczymy ich potencjał zajęcia się ich problemami na swój własny sposób. Pewnego dnia spotkałem kogoś, przywódcę. Nie znam go. Przyszedł wprost z jakiegoś uniwersytetu. Powiedział: musimy pomóc przyszłemu pokoleniu. Powiedział, że przyszłość należy do młodego pokolenia. Powiedziałem mu: o czym do diabła mówisz? Dlaczego chcesz, żeby byli przygotowani na stawienie czoła przyszłości? Jak dotąd to my zabałaganiliśmy ten świat, a ty chcesz ten bałagan przełożyć na barki młodego pokolenia. Zostaw ich w spokoju. Jeżeli to oni spowodują zamieszanie, oni też za to zapłacą. Dlaczego jest to dzisiaj twoim problemem? Oni są inteligentniejsi od nas. Nasze dzieci są inteligentniejsze od nas. Przede wszystkim nie jesteśmy gotowi stawić temu czoła, więc wpychamy je w ten wzorzec, ale to im nie pomaga. Żywy organizm i myśl są dwiema różnymi rzeczami. Myśl nie jest w stanie zdać sobie sprawy z wydarzenia się czegokolwiek poza polem czasu.
Nie chcę dyskutować o czasie w znaczeniu metafizycznym. Przez czas rozumiem dzień wczorajszy, jutrzejszy i kolejny dzień. Narzędzie, które przyniosło ogromne rezultaty na tym polu czasu, nie jest zdolne do rozwiązania problemów życia. Używamy tego narzędzia do osiągania materialnych wyników. Korzystamy również z tej samej rzeczy do osiągania tak zwanych celów duchowych. To się sprawdza tam, ale nie tu. Czy chodzi o cel materialny czy duchowy, używamy narzędzia, które jest materią. Stąd też tak zwane duchowe cele są również materialne co do swej wartości i ich rezultatów. Nie widzę między nimi żadnej różnicy. Nie odnalazłem tu żadnej duszy. Cały twór, który zbudowaliśmy na fundamencie ewentualnego ja lub duszy, w tej sytuacji upada. Czym jest umysł? Możemy podać setki definicji. To jest prosta mechaniczna funkcja. Ciało reaguje na bodziec. To jedynie mechanizm bodziec-reakcja. Ono nie zna żadnego innego działania, ale poprzez interpretację bodźca w kategoriach ludzkich wartości zrujnowaliśmy wrażliwość żywego organizmu. Możesz mówić o wrażliwości umysłu i wrażliwości twoich uczuć względem bratnich istot. To nic nie oznacza. Pytanie. Ale musi istnieć jakaś wrażliwość bez bodźca. UG. Mówię o wrażliwości receptorów zmysłów, ale ty zajmujesz się zmysłowością. To różne rzeczy. Wszystko, co istnieje, to aktywność zmysłów żywego organizmu. Kultura nadbudowała na to coś, co zawsze znajduje się w sferze zmysłowości. Czy jest to duchowe doświadczenie, czy jakieś inne doświadczenie, znajduje się w sferze przyjemności. Zatem potrzeba trwałości jest prawdziwym problemem. W chwili, gdy doznanie jest interpretowane jako przyjemne, już pojawia się problem. Interpretacja jest możliwa jedynie za pomocą wiedzy, ale ciało odrzuca zarówno ból, jak i przyjemność. Z tej prostej przyczyny, że każde doznanie trwające dłużej niż normalnie uszkadza wrażliwość układu nerwowego. Ale my interesujemy się wyłącznie zmysłowym aspektem aktywności zmysłów. Pytanie. Kogo masz na myśli, gdy używasz zaimka my? UG. Ponieważ używamy wyrazu my, zadajesz mi pytania. Kto jest tym my? Czym jest byt używający go? I tak dalej. To jest jedynie samonapędzający się mechanizm i podtrzymuje on swoją ciągłość. Kiedy mówię ja, nie mam na myśli znaczenia ja, w którym normalnie używamy tego słowa. To bardziej przypomina rozrusznik w samochodzie. Ono napędza samo siebie poprzez ten powtarzalny proces. Pytanie. Co jest przykładem wrażliwości? UG.
Nie istnieje wrażliwość inna niż wrażliwość układu nerwowego, reagującego na bodziec. Zatem, gdy zajmujesz się lub jesteś zajęty wrażliwością czegokolwiek, zaciemniasz aktywność zmysłów. Oczy nie są zdolne widzieć, ale w chwili, gdy patrzysz, zaczyna działać interpretacja percepcji zmysłowych. Zawsze istnieje przerwa między percepcją i pamięcią. Pamięć jest jak dźwięk. Dźwięk jest bardzo wolny, podczas gdy światło przemieszcza się szybciej. Ale z jakichś przyczyn zatraciliśmy tę zdolność do zepchnięcia tego, pamięci, do tyłu i pozwolenia tym rzeczom na poruszanie się tak szybko, jak występują w naturze. Nadchodzi myśl, przechwytuje to, percepcję zmysłów i mówi, że to jest tym lub tamtym. Nazywasz to rozpoznaniem lub nazywaniem, lub jakkolwiek tego nie nazwiesz. W chwili, gdy rozpoznajesz to jako magnetofon, pojawia się również wyraz magnetofon. A zatem rozpoznawanie i nazywanie nie są dwiema różnymi rzeczami. Chcielibyśmy stworzyć między nimi przestrzeń i wierzyć, że są dwiema różnymi rzeczami. Jak powiedziałem wcześniej, samo fizyczne oko nie ma możliwości interpretacji fizycznego doznania w ramach twojej wiedzy. Pytanie. Czy to nazywanie można na jakiś czas powstrzymać? UG. Po co chcesz je powstrzymać? Co chcesz dzięki temu osiągnąć? Opisuję działanie percepcji zmysłowej. Fizjologowie mówią o tym jako o reakcji na bodziec. Ale fakt, że dana reakcja jest odpowiedzią na dany bodziec, jest czymś, czego nie jesteś zdolny doświadczyć. To jeden jednoczesny ruch. Reakcji nie można oddzielić od bodźca. Z tego powodu, że są one nierozdzielne, nic nie możemy zrobić, aby zapobiec możliwości pojawienia się wiedzy o przeszłych doświadczeniach przed przeniesieniem się percepcji zmysłowych z jednej rzeczy na inną. Pytanie. Dlaczego używasz niejasnego wyrazu typu umysł? My nazywamy to mózgiem, podobnie jak każdy inny organ ciała. Po co mielibyśmy tworzyć inne słowo? UG. Ponieważ stał się straszakiem dla wielu ludzi. Pokój umysłu, kontrola umysłu itp. Pytanie. Najpierw tworzysz umysł, a później go odstawiasz. UG. Wynaleźliśmy coś, co nazywa się stanem pozbawionym myśli lub stanem pozbawionym wysiłku. Nie wiem z jakiego powodu. Dlaczego ktoś powinien znajdować się w stanie bez wysiłku, przekracza moje pojęcie. Ale by być w stanie pozbawionym wysiłku lub działać bez wysiłku, używamy wysiłku. To absurd. Nie wydaje się, byśmy mieli jakiś sposób na wprowadzenie się w stan pozbawiony myśli inaczej niż za pomocą myśli. Pytanie. Czy chcesz powiedzieć, że słowo jest rzeczą?
UG. To nie robi różnicy. Nie chcę pakować się w tę zabawę, że słowo nie jest rzeczą. Jeżeli słowo nie jest rzeczą, czym do diabła jest? Bez słowa nie masz możliwości doświadczenia czegokolwiek. Bez słowa nie jesteś oddzielony od dowolnej rzeczy, na którą patrzysz, lub od tego, co dzieje się wewnątrz ciebie. Wyraz jest wiedzą. Bez tej wiedzy nie wiesz, czy to, czego doświadczasz, jest bólem czy przyjemnością, czy jest to szczęście czy nieszczęście, czy to nuda czy jej przeciwieństwo. Naprawdę nie wiemy, co tu się dzieje. Użycie zwrotu, co tu się dzieje, samo w sobie oznacza, że już to przechwyciłeś w ramy swojego doświadczającego bytu i przekłamałeś to. Pytanie. Czy słowo nie jest nadbudową na pojmowaniu rzeczy? UG. Czy istnieje jakieś pojmowanie? Pytanie. Załóżmy, że pojmuję. I wtedy pojawia się słowo UG Krishnamurti. Najpierw pojmuję, a później pojawia się nadbudowa poprzez słowo? UG. Co masz na myśli? Musisz to wyjaśnić. To słowo jest dla mnie za trudne pojmować. Możesz przywołać prostsze słowo dla mnie. Nie podążam za tobą. Pytanie. Jeżeli moje oczy biorą cię w pojmowanie, UG, wtedy to, co mówisz, jest czymś, czego nie możesz doświadczyć. Pytanie. Nie. To nie służy byciu wyzwolonym lub kontrolowaniu. To się po prostu wydarza. UG. Nie możesz nawet stwierdzić, że to się po prostu wydarza. Nie ma tu dwóch rzeczy. W przypadku oka ono nawet nie wie, że patrzy. Pytanie. Nie mogę decydować o tym, co zobaczę. UG. To nie ty obsługujesz kamerę. Myśli, o których mówimy, nie powstają tutaj. Żadne działanie nie jest wywołane przez ciebie. Problem rzeczywistości leży w języku. Możemy dać sobie radę, znając 300 podstawowych słów, nawet mniej. Dzieci potrafią wyrazić wszystkie emocje. Jeżeli nie potrafią używać słów, są zdolne wyrazić swoje emocje tak pięknie, w prosty sposób. Całe ich ciało wyraża radość, każde w inny sposób. Ale my jesteśmy dumni ze słów, których używamy, ponieważ są one dla nas instrumentami władzy. Dla nas wiedza jest władzą. Ja wiem, a ty nie wiesz. To daje władzę. Nie ma czegoś takiego jak wiedza dla samej wiedzy. To jest dobre jako temat eseju o wiedzy dla samej wiedzy lub o sztuce dla samej sztuki. Czy istnieje piękno? Czym jest piękno? Jedynie gdy jest to ujęte w ramy, nazywasz to pięknem. To myśl ujmuje w ramy coś, czego natury tak naprawdę nie znamy. Używając twojego słowa, nie ma możliwości pojmowania. Nie wiemy nawet tego, co tu się dzieje.
Pytanie. Lub kiedy kończy się doświadczenie? UG. Nie, nie. Znam to zdanie bardzo dobrze. Śmieję się. Doświadczasz rzeczy, nie jesteś jej świadomy. To książkowa maksyma, ale ona nie jest prawdziwa. Pytanie. Wiesz, kiedy używasz zwrotu nieprawdziwa, UG, co chcesz, żebym powiedział? Pytanie. Musi być coś, na czego podstawie osądzasz, że to nie jest prawdziwe. Tu zaczynają się kłopoty. UG. To nie jest osąd wartościujący. Miły, okropny, obrzydliwy. Mamy mnóstwo takich wyrazów. Niepotrzebne są żadne przymiotniki i przysłówki. Nie jest nawet potrzebny czasownik. To czasownik stwarza problemy. W celu porozumiewania się musimy polegać na słowach. Ale kiedy mówię, on jest okropnym facetem, to nie jest to osąd wartościujący, lecz zdanie opisowe. W ten sposób opisujesz lub dopasowujesz czyny tej osoby do kategorii okropności. Muszę użyć tego słowa, ale w moim przypadku nie jest to osąd wartościujący. Nie chodzi o to, że umieszczam siebie na wyższym lub nadrzędnym poziomie. Co dobrego jest z dobrego człowieka? Ja nie wiem. Może dla społeczeństwa dobry człowiek jest użytecznym obywatelem, a dla złego człowieka dobry człowiek jest dobry, ponieważ może on na nim żerować. Ale w moim przypadku nie wiedziałbym, co dobrego daje dobry człowiek. Problem z językiem jest taki, że niezależnie od tego, jak bardzo próbujemy wyrazić samych siebie, zostajemy uwikłani w strukturę słów. Nie ma sensu w tworzeniu nowego języka, nowego żargonu, żeby coś wyrazić. Nie ma niczego do wyrażenia, poza uwolnieniem się od brzemienia myśli. I nie ma niczego, co mógłbyś zrobić, by uwolnić się. Ani przez żaden twój akt woli, ani przez żaden twój wysiłek. Pytanie. Ale my musimy zrozumieć. UG. Co tu jest do zrozumienia? Żeby cokolwiek zrozumieć, musimy użyć tego samego narzędzia, którego używa się do zrozumienia tego mechanicznego komputera, który znajduje się tu przede mną. Jego zasada działania może zostać zrozumiana poprzez powtarzające się próby nauczenia się go lub posługiwania się nim. Próbujesz i próbujesz. Jeżeli się nie udaje, znajdzie się ktoś, kto powie ci, jak się nim posługiwać, rozbierać go i składać. Ty sam nauczysz się w procesie powtarzania, jak zmienić to, poprawić tamto, zmodyfikować to i tak dalej. To narzędzie, myśl, którego używamy do zrozumienia czegoś, nie pomogło nam w zrozumieniu niczego poza tym, że za każdym razem, gdy go używasz, ostrzysz go. Ktoś zadał mi pytanie, czym jest filozofia? Jak mi ona pomaga w codziennym życiu?
Nie pomaga ci w żaden sposób, poza tym, że wyostrza intelektualne narzędzie. W żaden sposób nie pomaga ci w zrozumieniu życia. Jeżeli nie jest ona, myśl, odpowiednim narzędziem i jeżeli nie istnieje żadne inne narzędzie, czy wtedy jest cokolwiek do zrozumienia? Intuicyjna percepcja lub intuicyjne zrozumienie jest jedynie wytworem tego samego narzędzia. Zrozumienie, że nie ma niczego do zrozumienia, niczego do zyskania, jakoś mnie olśniło. Chciałem na poważnie zrozumieć. W innym przypadku nie marnowałbym 49 lat mojego życia. Ale kiedy już to zrozumienie, że nie ma niczego do zrozumienia, mnie olśniło, potrzeba bycia wolnym od czegokolwiek, nawet od fizycznych potrzeb, przestała istnieć. Ale jak mi się to przytrafiło, tego nie wiem. Więc nie mam możliwości podzielenia się tym z tobą, ponieważ nie znajduje się to w sferze doświadczeń.